Witam, witam na kanale Poradnik Handlowca. Bardzo mi miło Was znowu widzieć. Od razu przepraszam za taką długą nieobecność i tak będę częściej. Dzięki mimo wszystko za to, że oglądacie te filmy. Dzięki za te komentarze, które piszecie, za łapki. Fajnie, żeby jeszcze te suby podskoczyły, bo to też wtedy będzie miało szerszy zasięg. No ale to nieważne, jakoś tam sobie powoli będziemy toczyć. Aczkolwiek jeśli ktoś chce pomóc i chce być na bieżąco, to niech kliknie sobie suba, tego dzwonka i tyle. Dobra, a na temat dzisiejszego odcinka, może tak konkretnie, żeby nie przedłużać. Szansa, żeby spieniężyć bardziej ten profil, nie sprzedając nic tak naprawdę, albo żeby mieć pieniądze na darmowe zakupy. Tak naprawdę wszystko opiera się tutaj na podstawowej rzeczy, o której być może wiedzieliście bądź nie. W zakładce profilu wystarczy kliknąć zaproś znajomych. Wiadomo, jak każda aplikacja, Vinted tutaj ma też swój taki program poleceniowy, z którego możemy skorzystać. Po wejściu w tą zakładkę generuje Wam się link, za którego pośrednictwem, jeśli jak dana osoba założy konto, no to taki bon o wysokości 20 zł może zostać do Was przyznany. Musi osoba założyć konto plus wystawić 3 przedmioty, więc myślę, że dosyć proste. Tak naprawdę, jeśli jakaś osoba chce się pozbyć co najmniej 3 rzeczy, a wiadomo, że nie wiem, kto zakłada Vinted, żeby pozbyć się tylko jednej. Myślę, że wstawi sobie wtedy na Allegro, czy na OLX-ie, czy gdziekolwiek. Raczej te osoby mają kilka rzeczy, więc macie 20 zł od razu. Działa to w postaci kodu, który możecie wykorzystać na następne zakupy w tej aplikacji, czyli nie ma to tak, że przelewa Wam się na portfel, możecie to wypłacić na konto bankowe. Nie. To jest wiadomo taki podchwytliwy trochę sposób, żebyśmy my tak czy inaczej wydali pieniądze na Vinted. Kolejne 40 zł można zdobyć, jeśli ta osoba, która wcześniej wystawiła 3 przedmioty, sprzeda jeden z nich. Czyli znaczy nie z nich, tylko po prostu jeden, jeśli zostanie sprzedany z ich konta, to macie kolejny kupon na 40 zł. Od razu mówię, że kupony się ze sobą nie łączą, ani się dwie dwudziestki ze sobą nie łączą, ani dwie czterdziestki, ani czterdziestka z dwudziestką, więc tutaj odpada taki pomysł. I teraz jak sobie wykorzystać z tych pieniędzy? Tak jak wspomniałem na początku, albo darmowe zakupy, czyli szukacie sobie czegoś za jakąś kwotę. Od razu możecie sobie na przykład szukać rzeczy do 15 zł, wtedy z ochroną Vinted, z przesyłką zapłacicie powiedzmy to 20. No albo znaleźć rzecz za 20 i po prostu zapłacić za tą wysyłkę tylko. Tak czy inaczej 20 zł macie na tym rabatu. Natomiast można zrobić też tak jak ja robię. Jak już jakiś znajomy czy ktoś z Was założy sobie konto właśnie z tego linku, który jest w opisie. Swoją drogą zapraszam, bo też będę wdzięczny, jeśli nie macie jeszcze konta. Możecie założyć i w taki sposób właśnie rozpoczniemy taką karuzelę. Wy zaczniecie zapraszać swoich znajomych, ja zaproszę Was. Natomiast do rzeczy. Ja po prostu szukam na Vinted jakieś przedmioty, które mnie interesują. Czasami z waszych profili, czasami z jakichś losowych. Kupuję taką rzecz i wystawiam u siebie na Vinted. Z reguły drożej, 5, 10, 20 zł, zależy jaka to rzecz. Czasami wystawiam taniej, 5 zł, czasami za tyle samo. Chodzi o to, że kupuję jakąś rzecz, sprzedaję ją, te pieniądze z tego kuponu darmowego poświęciłem na taką wymianę towarów, a na samym końcu ja zyskuję 20 czy tam 40 czy tam więcej złotych, prawda? Więc w taki sposób możecie sobie dodatkowo dorabiać na Vinted. Tak naprawdę nie musicie sprzedawać swoich rzeczy. Możecie w ogóle nic nie sprzedawać, a i tak będziecie zarabiać. Też tak można. Tylko wiadomo, się trzeba pobawić. Natomiast tak czy inaczej jest to sposób, żeby wyciągnąć z konta dodatkowe pieniądze. Ja miałem z tych kodów już około 30, na tych 20, że po prostu osoby założyły konta i wstawiły przedmioty. No i z tych 30 tak naprawdę 10-15 osób sprzedało przedmiot, no bo na Vinted nie jest też ciężko jakoś sprzedać. I wtedy dostałem kolejny bon na te 40 zł. Powiem wam, że czasem już nawet nie mam na siłę jak tych bonów wykorzystywać i tak naprawdę wysyłam 5 paczek, a 20 do mnie jedzie. No ale możecie zobaczyć za to, że mam bardzo dużo rzeczy na profilu. Dużo rzeczy z tych nie jest moje, no bo ja też mam większość jednak ubrań, jakichś dodatków dla płci pięknej. Natomiast no nie są to moje rzeczy, ale je mam. Mam, kupiłem za tyle, za mniej, za więcej. Tak sobie handluję. Rzeczy są naprawdę bardzo dobrej jakości, nie sprzedaję śmieci. Kwestia, żeby chwilę poszukać i możecie sobie pieniądze właśnie za pomocą takich kodów odzyskać. 20-40 zł może nie wydaje się dużo, ale tak jak mówię, jak już macie 10-15 znajomych, a myślę, że nie jest to problem, bo na Facebooku niektórzy mają 500 znajomych, więc 15 z nich namówić to jest nic, a macie z tego tak naprawdę sporo pieniędzy, 500, 600, 1000 zł można sobie z tego wyciągnąć. Dzięki za oglądanie, fajnie, że wyszedł taki dosyć krótki filmik, nie będziecie mi marudzić, <laughs> że za wolno gadam, ale Tak czy inaczej, fajnie. Dzięki jeszcze raz za łapki, dzięki za suby, dzięki za to, że oglądacie i zakładajcie konta z tego linku, jeśli jeszcze nie jesteście na Vinted, bo po co to, żeby się to zmarnowało? No nie marnuje się takich rzeczy. Miłego dnia nam wam życzę i udanej sprzedaży.